Dzień dobry, szanowni państwo. Znajdujemy się w miejscowości Jonne, w zasadzie na pograniczu miejscowości Jonne, bo jesteśmy na polnej drodze, która kiedyś w dawnych czasach prowadziła do Bieżunia z Jonnego. Dlaczego się tu znajdujemy? Ano dlatego, że postanowiłem spotkać się dzisiaj z kolegą z zaprzyjaźnionej grupy historycznej z Żuromina, ze Sławkiem Topolewskim, i pokazuję mu figurę, którą kiedyś tutaj przypadkiem natknęliśmy. Figura ma dwieście lat, rok budowy tysiąc osiemset dwudziesty czwarty. W zeszłym roku nasza grupa Zawkrze postanowiła zebrać wszystkie śmieci, gałęzie i tak jakby odnowić look tej figury. Figurę zastaliśmy w opłakanym stanie, między innymi była duża warstwa liści, która przykrywała napisy, przykrywała fundamenty tej figury. Było pełno wrostów, nowych drzew, gałęzie zasłaniały widok. Postanowiliśmy to wszystko wyczyścić. Wtedy jeszcze nie pytaliśmy, jaka jest sytuacja związana z konserwatorem zabytków, ale z racji tego, że obiekt ma ponad dwieście lat, no to z automatu jakby wchodzi w temat rejestru zabytków, więc nie podejmowaliśmy prac związanych tutaj z remontem de facto samych elementów murowanych. Skorzystaliśmy tutaj z pomocy zaprzyjaźnionego rolnika, który pomógł nam, przyjechał ładowarką, oczyścił ten teren. My ręcznie zebraliśmy wszystkie gałęzie, wycięliśmy co się dało. Tak jakby odświeżyliśmy blask tej figury, pokazaliśmy ją w ogóle mieszkańcom, że jest, żeby o niej pamiętali. Jak widać tutaj za sprawą pana sołtysa wsi Jonne, pana Adama Budki, pojawiły się od razu elementy zdobiące, co też nas bardzo cieszy. Chcemy powiedzieć o tej figurze taką historię, która krąży. Jest to dosyć mroczna historia, ponieważ w tym miejscu prawdopodobnie, tylko nie wiemy, czy to przed budową, czy ta figura już stała, ale doszło do takiego nieprzyjemnego incydentu i stąd też jest właśnie taka anegdota o trzech lipach. Było tak, że była para zakochanych ludzi. Żołnierz poszedł do wojska, zbliżały się czas, czasy wojenne. Narzeczona czekała na niego, ale z tej tęsknoty no, niestety znalazła sobie też innego mężczyznę, z którym chciała spędzić resztę życia. Wracali tutaj podobno tą drogą z, ze ślubu. No i ten żołnierz natknął się, dowiedział się o tej sytuacji, natknął się na nich, zabił obojga kochanków. Potem popełnił samobójstwo w tym miejscu. To jest mroczna historia, ale warto o niej pamiętać. Taka przestroga dla wszystkich co do wierności może i składanych przysiąg, jeżeli chodzi o sprawy miłosne. Co mogę jeszcze powiedzieć? Oczyściliśmy figurę, a z boku pojawił się nam taki napis. On może teraz nie będzie mocno widoczny, ale napis też spędza nam trochę sen z powiek, bo jest to krzyż i tysiąc dziewięćset prawdopodobnie sześćdziesiąty rok. Wcześniej warstwa liści i warstwa gałęzi nie pozwalała tego zobaczyć. Pytaliśmy mieszkańców, pytaliśmy osoby związane tutaj z tą miejscowością, ale nikt nie był w stanie powiedzieć, czy dotyczy to może, tak jak kiedyś się praktykowało, pochówku dziecka nieochrzczonego, czy, czy, czy być może no, bywało tak, że W czasie remontu figury ktoś zaznaczał właśnie rok, ale ten remont nie przypadał w ogóle na ten rok, więc nie wiemy, z czym to może być związane. Sam remont figury dotyczył tutaj głównie wyczyszczenia liści, wyczyszczenia krzewów. Tak jak już mówiłem, odkryliśmy wtedy napis, który świadczy właśnie albo prawdopodobnie o pochówku, albo o fakcie jakiejś może małej, małej akcji remontowej, ale tutaj nie zgadzają się fakty, nikt tego nie pamięta, aby ta figura była w tych czasach właśnie remontowana. Szczególne podziękowania należałyby się tutaj rodzinie Rycharskich, którzy pomogli nam z ciężkim sprzętem typu ładowarka, pomogli wywieźć gałęzie. Pan Grzegorz, niezmiernie miły człowiek, właśnie zaangażował się bezpłatnie tutaj w pomoc. Pan Adam Budka, sołtys wsi Jonne, także zorganizował tutaj dla nas pomoc, sam uczestniczył w tych zajęciach. My z grupy, była to jedna z pierwszych prac, ale pomagał nam kolega Tomek Tyszka z Mławy, Piotr Karwowski, wiceprezes stowarzyszenia i ja osobiście jako prezes grupy historyczno-eksploracyjnej Zawkrze. W trakcie trwania prac obecnością zaszczycił nas pan Jerzy Piotrowski, kierownik Muzeum Małego Miasta w Bieżuniu. Przy okazji powiedział nam kilka ciekawych historii o tym, co tu się działo, ale myślę, że opowiemy Wam to w następnym odcinku, także do zobaczenia.